Siema, z tej strony Dorih. Witam w kolejnym odcinku. No i zaczynamy od razu, na bossa lecimy. Co to będzie? Aha. Dostałem. Znowu dostałem. Aha, on sobie ładuje furię jakąś. Aha, czyli taka jest pewna strategia. No chodź, dawaj, dawaj, dawaj. Come at me, bro. Co ja taki ciężki jakiś jestem? O, o. Kurwa, trafił. Wybuch. Dobra. Coś za ciężki jestem, no nie. Co ja taki ciężki dzisiaj? Ociężały, nie wyspałem się. No dobrze robi tę. O kurwa, zaraz sobie furię naładuję.
Kurwił się, uwaga. O, o. Zaczął płonąć. To chyba nie jest dobrze. Nie to? Dosyć problematyczny ten boss. Nie ma kiedy go uderzyć. Nie, no trzeba czekać, aż wykurwi ścianę. Chociaż po tym wykurwieniu i tak szybko się dochodzi do siebie. Muszę przy ścianie biegać. No odskoczył? Serio? On też umie odskakiwać? A, pierdolę. No chodź. Sama mu się furia naładowała. Za gówno. No chodź tu. No i od razu się odwrócił, ja nie wiem. No powinno być jakaś chwila, żeby go zaatakować chociaż. Będzie długa walka. Jeszcze ma jakiś trzeci pasek, czyli prawdopodobnie będzie jeszcze coś robił.
No już odsuwam się, no misiu. Misiaczku. Ale wykurwił. <laughs> No. I co? Biegniesz na mnie? Uuu. Uuu. Ale easy on jest, o mój Boże. Hop. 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 A, nie mam many. Nie zablokowałem. Teraz on będzie tym puszczał? Kurwa, mój pies się buntuje tutaj. Dobra. Nudny jest ten boss. W ogóle wyzwania nie ma. Po prostu jest twardy i upierdliwy. No nic poza tym. No strzelaj tym gównem, bo nie wiem, kiedy cię mogę atakować. No, on będzie za mną chodził teraz przez godzinę i ja pierdolę. No, zaatakuj sobie dwa razy. Au.
Dobra, dostał. Wykurwił. Te są znacznie szybsze, trzeba im to przyznać. No, chodź. Chodź, chodź, chodź. No dawaj, rób potrójne combo i hop! Dobra, worth it było. Nie! Nie! Co ja mam ustawione na tej rękawicy? Uderzenie, wybuch, a ja chcę pocisk. Dobra. Beast. No. Kurwa! O, chuj. No, uskakuj. Dostałem. Nie, ale prosty boss. Chyba jeszcze prostszy od tego pająka, ja nie wiem. Zamiast coraz trudniejsze bossy, to coraz prostsze robią. Robili, znaczy. No dawaj. Raz, dwa. Raz. Raz, dwa. Raz. Kurwo. To był jeden z najprostszych bossów, jakie były tutaj. Zdecydowanie. Dobra. Czekajcie, wypuszczę mojego psa, bo...
Dobra, jestem. Tak, jestem czempionem, jestem najlepszy.
Over here.
Co mi tutaj wydropiło?
Come here. Listen.
Broń naręczna. Chujowe. Kto tam mówi come here? Wiecie, bo tu jest...
Hey, over here.
Dobra, pójdziemy sobie, zapiszemy. Albo chuj, nie zapisujemy, jestem hardcorem. Ogólnie to jeszcze musimy wrócić do katakumb na chwilę, bo bardzo dobrą broń ominąłem. Ej, jest dobrze? Tutaj coś jest. No gdzie jest ten gościu, co mnie woła?
Hey, over here.
Tu jest. No co tam? Ziom?
What's that thing? Who cares? It's dead. Antanas and Kaslo are waiting for you. Hurry, this door leads to the Citadel.
A, aha, no dobra. Ale zanim, tak jak mówiłem, tam ruszymy do tej cytadeli, to jeszcze pójdziemy po tą broń i zakończymy ten odcinek, tak mi się wydaje przynajmniej. <laughs> Żeby nowy wątek w nowym miejscu, w nowym odcinku mieć, no. Proste. Ile mamy tego expa? Mało dał tego expa, no. Jedziemy w dipsy, kurwa, tyle dipsów, co ja będę miał. I teraz możemy sprawdzić jeszcze tą broń naręczną, pewnie jakaś chujowa, ale... Gdzie to jest? Uuu. Prawie, prawie lepsza od moich sztyletów. Prawie 10... No dobra, nie. Jest chujowa, tak czy siak. <clears throat> Nikt nie widział? Po cichutku minęliśmy. No chodź tu. Dobra.
Kurwa, umieraj, jak mówię, żebyś umierał. Jeszcze ten gruby, jebany. Dobra. I z tego, co mi wiadomo, ta broń jest tu. Tak, widzicie? Ta ściana jest taka chujowa jakby. W sumie ja bym nigdy tego kurwa nie znalazł pewnie. Ale co musimy zrobić, to wbiec w to, kurwa. Prawdę mówiąc, nie wiem, jak tą ścianę rozjebać. No. Nie wiem, chyba jakąś lepszą tarczę potrzebujemy do tego, nie wiem. Na chwilę założymy. Ile to waży? Dam radę z tym biegać? Uderzyć. Czy to takie trudne było do zrobienia? O! Udało się. Ja pierdolę. Młot dziedzictwa. Właśnie on. Dobra. Pokażę wam go od razu. A, nie ten przycisk. Młot dziedzictwa. O kurwa. O kurwa, że tak powiem. Ale skalowanie ma 0. Ja pierdolę, ale obrażenia ma on. A on jest szybki? Czekajcie, bo jestem trochę za ciężki z powodu tej tarczy. Nie no, jest dosyć wolny. A jak w dwóch rękach trzymam, to też jest wolny. Czy już mi się nie podoba? W tej grze chodzi o mobilność, a nie kurwa o pierdolnięcie. Przynajmniej ja tak uważam. Dobra. Teraz pamiętacie taki pokój w katakumbach.
Pamiętacie taki pokój w katakumbach, w którym był znak i trumna? To właśnie tam możemy ulepszyć nasz młot nowy. I tam się udamy. Mam nadzieję, że się kurwa nie zgubię. Pierdolony śmieciu. Ja muszę z nimi walczyć? Oj kurwa. Kurwa, ktoś do mnie mołotowa rzuca. Ty śmieć. Dobra, trochę dostaliśmy wciry, ale ważne, że żyjemy. O Boże, kurwa, kolejny. A, chodź tu. No. Gdzie ten misiaczek poszedł? Jednak tamta tarcza była lepsza, bo mogliśmy nią łamać blok bardzo łatwo. Trochę się do niej przyzwyczaiłem, muszę przyznać. Jak tak dalej pójdzie. No, najlepiej kurwa trafiam w ogóle.
Kurwa, umieraj. Dobra, tutaj na chwilę przerwę. No, dobra, jest, działa wszystko. I teraz tak, przyszliśmy stąd. Więc do tego pomieszczenia musimy iść chyba tędy. Więc pójdziemy teraz w tą stronę. Kurwa, teraz będę szukał tego pokoju. Chyba jesteśmy... Jest, dobrze. Jesteśmy w dobrym miejscu. Teraz nie pamiętam, czy w lewo, czy w prawo. Do wyjścia chyba tutaj. Tak. Tutaj będzie dwóch tych. No, jesteśmy na dobrej drodze. Tutaj zaraz gdzieś jest ten pokój. Tak, to tu jest. Położyliśmy młot. Jak widzicie, teraz młot jest ulepszony. O kurwa, ale się wystraszyłem. Ty kurwa, jebany śmieć. Więc patrzcie tylko. O chuj, mamy dwa młoty w tej chwili. O masakro. Tak więc, jak widzicie, te obrażenia są... 120 obrażeń ten młot ma. To chyba jest najlepsza broń w grze. Nie wiem, czy nie zmienić naprawdę buildu specjalnie dla tej broni. Przynajmniej dopóki nie będę miał dużo zręczności albo lepszych daggerów, bo no masakra jest, kurwa. Pobiegam sobie chwilę z tym młotem, no bo aż mi szkoda. Szkoda nie wypróbować. Jeszcze się tak fajnie świeci. Dobra. Chyba zakończę ten odcinek tutaj. Jeśli wam się podobało, przydało wam się, kurwa, znalezienie mojego przeze mnie młota, to zostawcie lajka na dole tam. No i oglądajcie następny odcinek. Na razie. Yo!